Pod honorowym patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego. Wielki finał piłkarskiego Pucharu Polski w strojach niebieskich zespół chorzowskiego Ruchu, a na biało dzisiaj grać będą piłkarze poznańskiego Lecha.
Wygraliście dzisiaj Puchar Polski, był to dla Was priorytet, jeszcze czeka walka o mistrzostwo. Jak ocenisz dzisiejsze spotkanie tutaj na Stadionie Śląskim?
Myślę, że był mecz wyrównany dosyć, ale z lekką przewagą naszą i przede wszystkim okazaliśmy się bardziej dojrzali, troszeczkę lepiej piłką operowaliśmy i to przyniosło efekt. Taki mecz do jednej bramki, na szczęście my ją strzeliliśmy.
Sławek, pierwsza połowa troszeczkę, no tak nie bardzo wam wyszła, jednak w drugiej postawiliście kropkę nad i.
Tak, mieliśmy sytuację w pierwszej Hernan Rengiewo 100-procentową. Szkoda, że nie zdecydował się na strzał. W drugiej połowie po strzeleniu bramki też nie wyglądało to rewelacyjnie, bo cofnęliśmy się i graliśmy z kontry.
Wszyscy w Poznaniu praktycznie od momentu, kiedy dostaliście się do finału Pucharu, już praktycznie przyjęli ten puchar, że go mamy. Czy wy też dzisiaj z takim przeświadczeniem pojechaliście?
Nie, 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 nie. Już przyjechaliśmy tu z dużym pokorą i z dystansem do samych siebie i wiedzieliśmy, że Ruch to nie jest słaby zespół. Tym bardziej, że po zmianie trenera oni mecz nie przegrali. No i grali praktycznie u siebie.
Myślę, pokazaliśmy Lechowi, że nie zamierzamy się bronić, że chcemy zdobyć to trofeum. Zagraliśmy ofensywnie. No i szkoda, że nie wykorzystaliśmy swoich szans, bo wtedy nam by łatwiej się grało w drugiej połowie i myślę, moglibyśmy wyprowadzać kontry grając wzmocnioną obroną, a robił to w drugiej połowie Lech i tak naprawdę na niewiele nam pozwolił.
Ta druga połowa zdecydowanie gorsza w waszym wykonaniu. W pierwszej to wy prowadziliście grę, mieliście kilka znakomitych okazji, natomiast w drugiej to Lech przejął inicjatywę.
No, tak, taka prawda, no, co, nic więcej dodać, nic ująć. Niestety, no, chcielibyśmy zagrać tą drugą połowę lepiej, na pewno tym bardziej w sytuacji, gdzie przegrywaliśmy. No nie udało się, trudno teraz o analizę.
No rzeczywiście ciężko było dochodzić do sytuacji strzeleckich w drugiej połowie, a powinniśmy to robić.
Jeżeli Lech zdobędzie Mistrzostwo Polski, wy zagracie w Lidze Europejskiej, będziecie kibicować poznańskiemu Lechowi?
No oczywiście, że tak. Nie pogardzilibyśmy <laughs> grą w Pucharze UEFA, dlatego myślę właśnie, że na Łazienkowskiej w ostatniej kolejce będziemy grali również dla siebie.
Idziemy, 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 idziemy. Chodź, chodź. To jest twój puchar też. Nie. Środa, idziemy, na wóz. Chodź, chodź, chodź.